Francuscy studenci gnębią mnie, bo poprosiłem, żeby mówili po angielsku. Wydarzyło się to kilka lat temu w Chinach, na jednej z tamtejszych uczelni. Uczyłem się chińskiego i chodziłem na zajęcia z kilkoma osobami z Francji i Belgii, część francuskojęzyczna. Nasza nauczycielka była przemiłą kobietą, która również znała francuski. Z tego powodu, ilekroć ktoś mówiący po francusku miał pytanie, zadawał je w swoim języku. Nie raziło mnie to aż tak bardzo, ale w pewnym momencie doszło do sytuacji, że połowa pytań na zajęciach była zadawana w języku, którego nie znałem. Oczywiście wpływało to negatywnie na moje własne doświadczenia podczas lekcji, ponieważ zrozumienie pytań jest kluczowe, aby nauczyć się języka. Poprosiłem więc uprzejmie, żeby rozmawiali po angielsku, bo połowa z nas nie rozumie, o co pytają. Nauczycielka była bardzo miła i poprosiła uczniów, aby przeformułowali swoje pytanie po angielsku, kiedy zadają je po francusku. Najwyraźniej francuska i belgijska część klasy nie przyjęła tego zbyt dobrze, ponieważ cały czas na mnie zerkali i szeptali coś w swoim języku. Postanowiłem nie zwracać na to uwagi i po prostu robiłem swoje. Poza zajęciami zawsze trzymali się w małej grupce, dopuszczając się wobec mnie przeróżnych rzeczy. Na początku po prostu przechodzili obok mnie, gdy byłem na piwie z kolegami i piorunowali mnie wzrokiem. W pewnym momencie sytuacja eskalowała i zaczęli mnie wyklinać, obgadywać i pluć mi na kolana, kiedy siedziałem w parku. Oczywiście byłem wkurzony i nie wykluczam, że mogłem rzucić parę niecenzuralnych słów w ich kierunku. W każdym razie nie byli z tego powodu zadowoleni. Właśnie dlatego następnego dnia zastałem różne bazgroły wysmarowane na drzwiach mojego pokoju. Jedne z nich kierowały wyzwiska w stronę mojej matki, a pozostałe nazywały mnie nazistą. Możliwe, że wzięli mnie za Niemca, którym nie jestem. Byłem rozwścieczony, ale nie za bardzo wiedziałem, co mogę zrobić. Postanowiłem zgłosić sprawę do biura studentów zagranicznych, które okazało się bardzo wyrozumiałe. Niestety nie mogli nic zrobić, dopóki nie dostarczę dowodów na to, że coś się dzieje. Zamówiłem małą kamerkę, która wyglądała trochę jak kamera samochodowa, zapisywała godzinę, datę i inne bajery. Po tym, jak uniwersytet przemalował drzwi mojego pokoju, najwyraźniej nie mogli domyć graffiti, powiesiłem kamerkę w rogu korytarza i skierowałem ją na wejście do pokoju. Następnie wyszedłem i upewniłem się, że grupa moich francuskojęzycznych kolegów widziała, jak idę w kierunku stacji metra. Pojechałem na miasto i zjadłem przepyszną zupę wonton oraz napiłem się piwa, a gdy wróciłem, patrzcie i podziwiajcie. Nie byli zbyt kreatywni w swych obelgach, po prostu nabazgrali to samo, ale tym razem miałem dowód. Sprawdziłem wideo i byłem bardzo zadowolony z efektów. 5 z 7 członków ich ekipy załapało się na nagranie i każdy napisał coś na drzwiach niezmywalnym markerem. Dodatkowo jeden z nich kopnął w drzwi, co spowodowało pęknięcie na dole. Wyglądało na to, że świetnie się przy tym bawili. Szkoła była wkurzona, kiedy pokazałem im nagranie.
Normalnie uczniowie dostaliby po prostu surowe ostrzeżenie, ale Biuro Studentów Zagranicznych miało świadomość, że ta konkretna grupa robiła to już wcześniej i nieustannie mnie nękała. Tym razem nie byli tak wyrozumiali i zasugerowali zarządowi, aby usunąć studentów ze szkoły. Tak też się stało. Sytuacja ciągnęła się przez kilka miesięcy, więc zbliżaliśmy się do końca semestru. Piątka studentów, która mnie gnębiła i bazgrała po moich drzwiach, została wydalona ze szkoły tuż przed egzaminami. Oznaczało to, że poświęcili mnóstwo czasu na naukę i nic z tego nie mieli. To jednak nie koniec dobrej zabawy. Po całej tej męce napisałem uprzejmy, anonimowy list w języku chińskim. Pomógł mi w tym jeden z moich chińskich przyjaciół do Biura Bezpieczeństwa Publicznego. Wspomniałem w nim, że grupa studentów dopuściła się aktów wandalizmu na naszej uczelni. Parę tygodni później, kiedy byłem już w domu, dowiedziałem się od kumpla, który miał z nimi nie najgorsze stosunki, że część ich grupy zarezerwowała bilety i hostele na podróż do Chin pod koniec semestru. Musieli jednak zrezygnować ze swoich planów, ponieważ biuro odmówiło im przedłużenia wizy ze względu na wykroczenie na uczelni. Nie jestem pewien, czy było to spowodowane moim listem, czy po prostu uczelnia powiadomiła policję, ale lubię udawać, że miałem w tym swój udział. Pękałem ze śmiechu, kiedy harowali przez pół roku, żeby nic z tego nie mieć, a potem musieli odwołać plany warte tysiące dolarów. Cóż to było za cudowne uczucie. Zachciało się darcia mordy? W takim razie życzę udanych wakacji w areszcie. Zeszłej zimy, w okolicach stycznia, ja, moja rodzina i nasi bliscy przyjaciele zatrzymaliśmy się w naszym lokum w Vermont, aby świętować Nowy Rok, jeździć na nartach itp. Mój tata jest właścicielem całego tego kompleksu i tylko jedno z 8 mieszkań nie było zajęte. Z reguły miejsc parkingowych nie brakuje, ale przy dużej ilości ludzi może się zrobić ciasno. Którejś nocy, po powrocie z gór, zaparkowaliśmy bardzo blisko schodów, żeby łatwiej było przenieść bagaże. Na naszym parkingu nie ma wyznaczonych miejsc, ani nic w tym rodzaju, ponieważ to tylko żwir i ziemia, także kto pierwszy, ten lepszy. Parę godzin później mój brat poszedł po coś do samochodu i zastał przy nim kartonową tabliczkę. Informowała ona, że to miejsce parkingowe dla niepełnosprawnych i zostało zarezerwowane przez mieszkanie numer 8. I nie, to nie żadna literówka. Naprawdę zgubili literę w słowie niepełnosprawni. Jak już wspominałem, na parkingu nie było żadnych konkretnych miejsc, a mieszkanie numer 8 było jednym z najmniejszych lokali na parterze, mniej więcej o połowę mniejszym od pozostałych mieszkań.
Para, która je wynajmowała, była co najmniej szemrana. Musieli być po 20, ale nigdy ich nie spotkaliśmy i nic o nich nie wiedzieliśmy. Na potrzeby opowieści nazwijmy ich Rick i Tara. 20 minut później sam musiałem iść do samochodu po rękawiczki, których zapomniałem zabrać wcześniej. Kiedy otworzyłem auto i zapaliłem światła, dostrzegłem, że ktoś stoi tuż obok. Był to Rick, który wrzaskiem kazał mi przeparkować samochód, bo inaczej każą go odholować. Zauważyłem, że z facetem jest ewidentnie coś nie tak, dlatego zignorowałem go, wziąłem swoje rzeczy i wróciłem na górę. Będąc w mieszkaniu, opowiedziałem tacie o całym zajściu. Miał już dość tego wszystkiego i postanowił załatwić sprawę osobiście. Ubrał się i zszedł na dół, żeby porozmawiać z mężczyzną. Ojciec był jedyną osobą, która miała okazję poznać ich wcześniej, ale było to przelotne spotkanie podczas dzierżawy lokalu. Tata zapukał do ich drzwi i już po 30 sekundach otrzymał odpowiedź. Otworzył mu rozwścieczony Rick, który nawet się nie przywitał. Czego chcesz? Warknął. Ojciec wyjaśnił mu grzecznie, że na parkingu nie ma zarezerwowanych miejsc i obowiązuje zasada kto pierwszy, ten lepszy. Rick zaczął wariować, twierdząc, że to miejsce dla niepełnosprawnych i jeśli nic się nie zmieni, skontaktuje się z właścicielem budynku. Nie poznał mojego taty, ponieważ widział go tylko przez chwilę ponad rok temu, a w tym czasie ojciec strasznie schudł, ponieważ chorował na raka. Jego wygląd uległ drastycznej zmianie, więc Rick nie zdawał sobie sprawy, z kim rozmawia i kontynuował swoją tyradę. Tata zamierzał mu wszystko wyjaśnić, gdy zauważył coś w rodzaju fajki na stole w salonie. W połączeniu z zachowaniem i aparycją Ricka nie trzeba było detektywa, żeby zrozumieć, że w grę wchodziły narkotyki. Ojciec momentalnie wycofał się z rozmowy i wrócił do naszego mieszkania. Po powrocie zadzwonił na policję, opisując całe zajście i opowiadając, co zobaczył. Gliny podjechały pół godziny później i ucięły sobie pogawędkę z Rickiem. Mając na uwadze, co powiedział tata, jeden z policjantów również zwrócił uwagę na lówkę, ale tym razem leżała obok niej otwarta torebka. Okazało się, że palili krak i natychmiast zostali aresztowani. Oprócz tego tata wyeksmitował ich z lokalu za naruszenie warunków umowy. Finalnie musieliśmy wyremontować całe mieszkanie, bo kto wie, jak długo palili tamto świństwo. Z plusów zachowaliśmy sobie kartonowy szyld na pamiątkę. Powiesiliśmy go w salonie i śmiejemy się za każdym razem, gdy na niego spojrzymy. Właściciel rudery nie pozwala nam rozwiązać pięcioletniej umowy. Doprowadziłem do zamknięcia budynku. Nasza firma przenosiła oddział zdalny do nowego budynku. Z racji, że jestem informatykiem, poproszono mnie, abym przyjrzał się nowemu miejscu i oznaczył porty sieciowe. Właściciel odmówił instalacji niskonapięciowych linii, a oferty, które otrzymaliśmy, były zbyt kosztowne. Mowa o tysiącach dolarów. Dlatego do akcji wkroczyłem ja, mój samochód i 4 pudełka kabla kategorii 6 plenum.
Około 8 godzin jazdy i 30 gniazdek do zainstalowania. Nie wydaje się dużo, ale to i tak kilka dni pracy w miejscu, które jest już zagospodarowane, a do tego na suficie znajdowała się izolacja, kawał brudnej i swędzącej roboty. Pracę zaczęliśmy w poniedziałek rano, na początku miesiąca. Był to naprawdę chłodny, letni poranek, a że jesteśmy z południa, to przez około godzinę nikt nie zauważył, że klimatyzacja nie działa. Do południa w budynku zrobiło się 25 stopni, a o 15 było już 30. Pomieszczenia z oknami rozciągającymi się od podłogi do sufitu zaczęły przypominać szklarnie. Piekło na ziemi. Pracownicy nadal przebywający na miejscu przekazali nam, że firma leasingowa została poinformowana o niedziałającej klimatyzacji już 3 tygodnie temu. Inną sprawą jest to, że na miejscu wciąż byli robotnicy. Budynek nie został ukończony i mogliśmy zapomnieć o oddaniu go pierwszego dnia. Byliśmy coraz bardziej zdenerwowani. Gdy pierwszy raz weszliśmy do budynku, temperatura wynosiła 25 stopni. Było nieznośnie gorąco. Tego dnia dołączył do nas kierownik obiektu. Cały czas krzyczał przez telefon na ludzi, żeby naprawili tę cholerną klimę. Do godziny 15 wszyscy mieliśmy już dość tego upału. Byliśmy przegrzani i wyczerpani. Kiedy otworzyłem płytkę sufitową, zauważyłem 4-stopniową dziurę w kanałach wentylacyjnych. Klimatyzacja działała, ale nie było chłodnego powietrza. Powiedziano nam, że to wina uszkodzonego kompresora. Trzeciego dnia nic się nie zmieniło. Poranek znów był straszny, ale kończyłem podłączać ostatnie linie do patch panelu. Około 10 przyjechali fachowcy od klimatyzacji i po 4 godzinach w końcu naprawili zepsute urządzenie. Kiedy zapytaliśmy ich, co zrobili, odpowiedzieli, że wiele rzeczy. Nie zamierzaliśmy odpuszczać i kazaliśmy powiedzieć, co dokładnie zrobili, ale oni uparcie twierdzili, że nie mogą zdradzać szczegółów najemcom. Od razu zapaliła nam się czerwona lampka. Skontaktowaliśmy się z naszą agentką nieruchomości, która obiecała zbadać sprawę. Tego samego wieczoru wysłała nam e-mail, w którym napisała, że zmienili czynnik chłodniczy. Powiedziałem kierownikowi obiektu, że to jak wlanie benzyny do diesla, musieliby wymienić cały system. Nie ma szans, że zrobili to w 4 godziny. Poszli po najmniejszej linii oporu. Klima podziała może przez miesiąc, a potem wszystko się rozpieprzy i będziemy musieli martwić się wymianą. W niektórych obszarach budynku nadal nie było bieżącej wody, a pracownicy przebywający na miejscu dalej zmagali się z południowym skwarem. Klimatyzacja działała bez przerwy, ale i tak nie wyrabiała, a temperatura nadal dochodziła do 25 stopni Celsjusza. Spakowaliśmy nasze manatki i postanowiliśmy się stamtąd wynieść. Wychodząc, zauważyłem, że wszystkie zraszacze przeciwpożarowe wyglądają tak, jakby zostały przesunięte, a metalowa osłonka wokół płytek sufitowych spadła na ziemię.
Niektóre spryskiwacze nie wystawały już z kafelków, a inne były niżej niż wcześniej. Okazało się, że idioci od klimatyzacji stanęli na zraszaczach, aby naprawić niedziałające urządzenie. Próbowaliśmy odejść po dobroci, ale się nie dało. Skontaktowaliśmy się z właścicielem nieruchomości i powiedzieliśmy, że nie dostarczył nam ukończonego budynku, dlatego zrywamy umowę. Niestety mężczyzna nam na to nie pozwolił. Podpisaliśmy 36-stronicową umowę na 5 lat. Sytuacja nie wyglądała zbyt dobrze. Skontaktowaliśmy się z prawnikiem korporacyjnym i agentką nieruchomości. Oboje zgodnie stwierdzili, że mamy przesrane. Byliśmy zdesperowani i szukaliśmy jakiegokolwiek pretekstu do zerwania umowy. Zacząłem przyglądać się systemowi przeciwpożarowemu, kiedyś zajmowałem się podobnymi rzeczami i odkryłem, że w naszej części budynku nie ma panelu przeciwpożarowego, a czujniki dymu nie są podłączone. Jeszcze więcej sygnałów ostrzegawczych. Ich gwoździem do trumny okazał się jeden z pracowników, który zajmował się ciężkim sprzętem. Powiedział nam, że nigdy nie widział żadnych pozwoleń budowlanych. Dopuścili się całej tej rozbudowy, włączając w to rozbiórkę, instalację nowych rur i linii zasilających oraz zniszczenie systemu przeciwpożarowego bez pozwolenia. Skontaktowaliśmy się w tej sprawie z odpowiednimi służbami. Nie było mnie wtedy na miejscu, ale kierownik obiektu o wszystkim mi opowiedział. Inspektor miejski sprawdził pozwolenia dotyczące budynku i okazało się, że nie ma żadnych. Następnie oflagował naszą część budynku i wycofał certyfikat dopuszczenia do użytku. Kiedy został poproszony o sprawdzenie systemu przeciwpożarowego, odpowiedział tylko, że musi gdzieś zadzwonić. Na miejsce przyjechała straż pożarna i potwierdziła brak aktywnego systemu alarmowego w naszej części budynku. Ponadto odkryli, że jedyne zraszacze znajdowały się w naszej części budynku, w której nie było dostępu do wody. Nakazano zamknięcie całego budynku. Świeżo upieczony przewodniczący akademika zostaje zwolniony rok po tym, jak nasłał na mnie gliny. Zaczynałem mój pierwszy rok studiów i gdy tylko przybyłem na uczelnię, od razu miałem okazję poznać przewodniczącego mojego akademika. Zazwyczaj jest nim uczeń wyższej klasy, który mieszka w akademiku i odpowiada za nadzorowanie korytarzy. Miał na imię Julio i z początku wydawał się miłym gościem, który woli trzymać się z boku. Dał jasno do zrozumienia, że nie zamierza wtrącać się w nasze sprawy, o ile my zrobimy to samo. Często opowiadał historię o swoim pierwszym roku studiów, przechwalając się, ile alkoholu pił w tamtym czasie. Sprawiał wrażenie, jakby naprawdę nie przeszkadzało mu, że pijemy w swoich pokojach. Chociaż sam nie byłem wielkim fanem alkoholu, doceniałem jego wyluzowaną postawę i fakt, że nie donosił na nas na każdym kroku. Ostatni tydzień października był dla mnie najtrudniejszym okresem w mojej całej karierze akademickiej. Studiowałem biochemię, uczęszczałem na dość trudne zajęcia i miałem 3 egzaminy w tamtym tygodniu.
Kiedy było już po wszystkim, znajomy, którego niedawno poznałem, zaprosił mnie do swojego pokoju, żeby obejrzeć razem nadchodzący mecz koszykówki. W trakcie gry chłopak wyciągnął butelkę wódki i poczęstował wszystkich zebranych. Byłem wtedy głupim i naiwnym pierwszoroczniakiem, który szukał przyjaciół, dlatego zgodziłem się wypić jeden kieliszek i wróciłem do oglądania. Podczas seansu jeden z naszych towarzyszy rozlał butelkę napoju gazowanego i pobiegł do łazienki po ręczniki papierowe. Kiedy wychodził z pokoju, wpadł na Julio, który akurat przechodził obok. Chłopak zauważył butelkę wódki, ale tylko się zaśmiał. Wspomniał o swoim pierwszym roku i kazał nam uważać. Podziękowaliśmy mu i życzyliśmy dobrej nocy. Wydawało się, że to była normalna rozmowa. Nic nadzwyczajnego. 30 minut później usłyszeliśmy pukanie do drzwi. Sprawcami zamieszania byli dwaj policjanci z alkomatami, którzy otrzymali zawiadomienie od Julio, że grupa nieletnich organizuje imprezę i upija się w akademiku. Mówimy o trójce facetów oglądających mecz w czwartkowy wieczór. Też mi impreza. Skończyło się na tym, że dostałem mandat, musiałem odpracować 20 godzin prac społecznych, napisać dziennik refleksji i stawić się przed sądem uniwersyteckim w sprawie mojego rzekomego problemu z piciem. Nie obwiniałem funkcjonariuszy za to, że wykonywali swoją robotę, ale byłem wkurzony na Julio. Zawsze opowiadał swoje pijackie historie i nawet dał nam zgodę na picie, a i tak wezwał policję. Kilka tygodni później spotkałem Julio na korytarzu i wprost zapytałem go, dlaczego mnie wsypał. Konkretnie zapytałem, czemu nie kazał mi po prostu wrócić do siebie, skoro miał problem z naszym piciem, tylko wezwał policję zaraz po naszej rozmowie. Odpowiedział mi, że podjąłem decyzję i musiałem ponieść jej konsekwencje. Po tym incydencie już nigdy z nim nie rozmawiałem, ale zawsze starał się zgrywać mojego kumpla na korytarzu. Finalnie zrezygnowałem z akademika i po rozpoczęciu drugiego roku wyprowadziłem się poza kampus. Jeszcze na pierwszym roku postanowiłem szybko założyć własne stowarzyszenie i poznałem kilku naprawdę fajnych facetów. Nigdy nie jarały mnie tego typu rzeczy, ale chodziłem do mniejszego koledżu, gdzie system bractw różnił się od tego w innych szkołach. W drugim semestrze drugiego roku moje bractwo organizowało zajęcia zapoznawcze dla nowych członków. Pewnego dnia otrzymałem wiadomość od Julio, który twierdził, że jeden z chłopaków składających ślubowanie w moim stowarzyszeniu został przyłapany na handlu alkoholem. Okazało się, że Julio był opiekunem akademika, w którym mieszkał rzekomy przestępca. Uznałem termin handel alkoholem za najgłupszą i najzabawniejszą rzecz, jaką kiedykolwiek słyszałem. Podzieliłem się tą wiadomością na naszym czacie grupowym i wszyscy się z tego śmiali. Mniej więcej tydzień później podszedł do mnie ten sam dzieciak, który składał ślubowanie w naszym bractwie i pytał o wiadomość, którą dostałem od Julio. Zasadniczo chłopak przechodził przez to samo co ja. Julio dowiedział się, że dzieciak dał rówieśnikowi butelkę wina i natychmiast zgłosił to na policję.
Chłopak również dostał mandat i musiał stawić się przed sądem. Od tego momentu sytuacja staje się przezabawna. Na posiedzeniu sądowym dzieciak oskarżony o handel alkoholem powiedział przewodniczącemu spotkania, że opiekun jego akademika wysłał mi SMS-a dotyczącego toczącej się sprawy. Okazało się, że dyskutowanie z osobą trzecią o toczących się postępowaniach przeciwko studentom jest poważnym naruszeniem prawa. Chłopakowi powiedziano, że jeśli udowodni, iż taka sytuacja naprawdę miała miejsce, to Julio poniesie konsekwencje. Krótko mówiąc, gdybym przekazał tę wiadomość do odpowiednich osób, Julio miałby przesrane. Chyba domyślacie się, co zrobiłem. Nie wiedziałem, co się stało później i szczerze mówiąc szybko o wszystkim zapomniałem. Dopiero pod koniec drugiego roku poznałem zakończenie tej historii. Siedziałem sobie w stołówce, gdy nagle Julio podszedł do mnie, żeby porozmawiać. Opowiedział mi historię o tym, jak dowiedział się, że to ja na niego doniosłem. Facet został zwolniony ze stanowiska opiekuna w akademiku, a tym samym stracił stypendium, które zapewniała mu ta praca. Ogólnie narzekał na swoje gówniane życie, a po opowiedzeniu całej swojej łzawej historii zapytał mnie, dlaczego to zrobiłem, skoro mogliśmy rozwiązać sprawę inaczej. Patrzyłem się mu prosto w oczy przez jakieś 30 sekund, a potem powiedziałem: Julio, podjąłeś decyzję i musiałeś ponieść jej konsekwencje.